Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Miałam duże wyrzuty sumienia, że długo już nie nagrywam i że Was troszeczkę tak zaniedbuję. I powiem Wam szczerze, że dzisiaj miałam przepiękny plan. Plan właśnie na to, że usiądę, nagram konwalię, bo mam naszykowane właśnie konwalie, mam naszykowane również kilka nowości, między innymi Jennifer Lopez, zapach najnowszy One. I chciałam zrobić kilka recenzji, żeby Was po prostu nie zaniedbywać aż tak bardzo i żebyście o mnie nie zapomnieli. I wyobraźcie sobie, że miałam stłuczkę dzisiaj z samego rana i jeszcze trochę, <laughs> nawet trochę nie doszłam do siebie, mimo tego, że już minęło kilka godzin. Z mojej winy, z mojej, nie z mojej, ale jednak z mojej. Wyjeżdżałam z drogi podporządkowanej, z naprzeciwka również kobieta wyjeżdżała z drogi podporządkowanej i się spotkaliśmy po prostu na ulicy. Aczkolwiek ona wyjechała odrobinę wcześniej, więc ja ją uderzyłam w jej bardziej tylną część auta. No trudno, zdarzyło się, nie takie rzeczy się zdarzają, wiecie, nie warto się wszystkim aż tak bardzo mocno przejmować. Chciałam Wam dzisiaj tutaj, bo nie mam czasu totalnie i już musiałam jechać do pracy i musiałam już się przemieszczać. Teraz mam chwilę w samochodzie, więc pomyślałam sobie, wrzuciłam do torebki swój zestaw do nagrywania. Pomyślałam sobie, że nagram Wam tutaj takie krótkie wideo o zapachu najnowszym od Jennifer Lopez, zapachu One. Powiem Wam szczerze, że ten zapach naprawdę mi się strasznie spodobał, aczkolwiek ma jedną pewną dość istotną wadę, taką, że on jest totalnie blisko skórny. On pachnie po prostu jak zapach ciała. Pachnie bardzo delikatnie, drzewnie. Na początku, słuchajcie, jest tak rażący różowy pieprz, że aż świdrzy w nosie, po prostu aż tak jakby mięta taka pieprzowa. Ale potem się już robi tak fajnie, łagodnie i bardzo polecam. Jak macie ochotę na taki łagodny, czysty, drzewny zapach, właśnie polecam, potestujcie. Polecam, ponoście go chwilę globalnie, zobaczcie, jak ten zapach na Waszej skórze będzie się utrzymywał, jak ten zapach będzie na Waszej skórze pracował. Ja się polecam oczywiście i już muszę <laughs> niestety kończyć, ale bardzo krótko byłam dzisiaj. Polecam Wam na przyszłość, słuchajcie, ten zapach w testach, dlatego że naprawdę ładnie pachnie, drzewnie pachnie, aczkolwiek krótko. I jeszcze Wam tylko powiem, że zamierzam zrobić niebawem Q&A, więc mam nadzieję, że mi tutaj napiszecie jakieś pytania do mnie, jakie macie, a ja nagram Wam taki bardzo delikatny, przyjemny i taki do relaksu film. Dziękuję Wam pięknie i do usłyszenia, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.